Płatności w Polsce należą do najbardziej cyfrowych na świecie, zarówno pod względem masowego wykorzystania, jak i dostępności produktów. Za, do, jeżeli chodzi o płacenie w takich fizycznych punktach sprzedaży, to gotówka wycofała się na jakieś trzydzieści pięć procent wszystkich transakcji, więc te ponad dwie trzecie transakcji jest dokonywanych płatnościami cyfrowymi, przy czym rozumiemy tu przede wszystkim płatności bezgotówkowe, realizowane z konta bankowego poprzez kartę, płatność mobilną w różnej formie. Jeżeli chodzi z kolei o płatności w handlu elektronicznym, no tutaj cyfryzacja jest no już bardzo wysoka, przekraczająca dziewięćdziesiąt procent. No i możemy się pochwalić niezwykle skuteczną innowacją lubianą przez klientów, czyli usługą Blik, którą zdecydowana większość transakcji internetowych jest realizowana.
W Polsce płatności dzisiaj są maksymalnie cyfrowe, bardziej być nie mogą, nie licząc może najbardziej zaawansowanych projektów w Azji. Naprawdę nie mamy sobie niczego do zarzucenia i nie bardzo można by tutaj sugerować pójście jeszcze jakieś kroki dalej. Masowość płatności cyfrowych, ich międzyzależność to przede wszystkim wyzwanie w zakresie bezpieczeństwa. Bezpieczeństwa zarówno pojedynczego skorzystania z płatności przez konkretnego użytkownika, ale także bezpieczeństwa dostawców, żeby umieli zarządzać swoimi funduszami, kapitałami i przede wszystkim transakcjami nieautoryzowanymi. W obszarze cyfryzacji płatności przyszłość bezsprzeczna dla mnie to jest kontekstowość płatności, czyli nie wykonujemy osobnego ruchu, osobnego aktu, żeby zapłacić, tylko technologie wykrywają, że to jest moment, w którym ja jestem zdecydowany na zakup usługi czy dobra i dlatego muszę zapłacić.
Przyszłość płatności niewątpliwie jest cyfrowa. Często myślimy o tym, patrząc na klienta w sklepie, który płaci gotówką, kartą, mobilnie, być może w przyszłości biometrycznie, kontekstowo. Natomiast jeżeli spojrzymy na potrzeby gospodarki, to dostrzegamy ogromny sektor przemysłu cyfrowego, inteligentnych miast, gdzie powstają już w tej chwili nowe płatności wymagające mikrorozliczeń, gdzie urządzenia w ramach internetu rzeczy będą same zawierały transakcje, rozliczały je, na przykład dynamiczne taryfy energii wdrażane w rozproszonej energetyce. To spowoduje, że te płatności będą musiały Być realizowane w zupełnie nowy sposób, o, w oparciu o jakiś pieniądz prawdziwie cyfrowy i jednocześnie staną się one w dużej mierze niewidoczne dla klienta, ale niezbędne dla tej autonomicznej gospodarki napędzanej przez sztuczną inteligencję.